Dzisiaj testuję chipsy!
Hejka widzowie, dzisiaj ten chips jest o smaku właśnie takim lemon papryka chili, też w smaku.
Papryk chili! Mm. Mm.
To pierwszy popije przegrywa. No. Na początku.
Widzowie, widzowie.
O! Nie, ja nie napiłem się. Nie, on się napije pierwszy. Ojej.
No żartuję, było zakręcone.
Pali, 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 pali!
Pali!
Pali, ale jest okej.
Dobra, zaraz kończymy.
Dobra, widzowie. Ja chyba się pierwszy napiję. Nie, nie ma odkręconego. Trzymaj, trzymaj, ja się, ja piję. Ja bym więcej wytrzymał, ale...